Yo, siemaneczko, ja jestem MakowiecYT i dzisiaj rozpoczynamy sobie nową serię z Poliwar ze Zdradliwym.
Zdradliwym.
Zdradliwy, tu masz nick sobie ustaw. Hej, tu. I se wpisz tu, kurde, zdradliwy, bo tak, bo tak słabo, tak bez swojego imienia, nie?
Dobra.
Dobra. Już jestem dosyć obeznany trochę w tej grze. No nie to, co trochę zdradliwy, dobra. In game. Yy, dobra. Yy, to ten. In to squad, dobra. Zdradliwy, no chłop. Dobra, akceptuj tu.
Akcept
Dobra, akceptuj, jesteś. I zaraz będziesz, czej, no.
jest.
To utworzymy serwer. Aha, nie mogę. Nie no, genialnie, dobra. Deathmatch. Co to, czemu cię tu nie ma? Czej, no co? Czej, no wyjdź z tego, wyjdź z tego. Yy, a ty, ty nie jesteś ze mną, czekaj no.
I
Ej, czekaj chwilę. Wyjdź.
coś widzowie się stało, że my nie jesteśmy razem, Makowiec.
Yy, in game, tu i in to squad. No i, no jest, no i akcept.
Ej, jest! Akcept.
No i jesteś, dobra. Ej, to teraz dawaj tu. Gun game'a. Prywatnego by nie szło. Yy. No nie, to co gramy na Gun Game'a czy na Team Deathmatch?
Gun game.
Na Gun Game, że jak zabijesz kogoś, to ci się pistolet ulepsza.
Ready, nie?
No, ready, ready, chłopie.
Ready.
No tu będziemy czekać.
Czekamy. Czekamy kilka minut. Zobaczymy.
Ciekawe, ciekawe, czy będą inni, czy tylko my w dwójkę. Bo jak będziemy tylko my w dwójkę, no to łatwo.
No właśnie. To będzie fajnie.
No to będzie fajnie, bo, bo cię ogram.
Mm. <laughs> No.
No, ogram, ogram.
Mm.
Ogram, ogram, chłopie.
Chyba, że ja się zestrzelę.
No gdzie tam?
Chłopie.
Będziesz mnie z kataną przez pół rundy gonił.
No ja.
A ty nawet do katan nie dojdziesz.
<laughs> E.
Dobra, czekamy, czej, no co? Auto shooting. No i co to, to jest? To, o, patrz!
trzydzieści trzy, cztery sekundy.
Jest, wczytało wreszcie.
W końcu.
Po, po trzydziestu sekundach.
Widzowie, już nagrywam dwie minuty, jak trzy minuty nagrywam już.
Dobra. Uhu. Dobra. Ej, ja, ja ciebie widzę. Y, o, patrz, dołączył ktoś. Coś tam na pewno, dobra. Warming up.
Gdzie ty jesteś?
O tak, to się nagrywa.
Ty jesteś Makowiec?
Y, no ja jestem gdzieś tam.
Aha.
Kurde, nawet nie wiem gdzie, bo ja tej mapy nie znam. Bo na Gun Game to ja nie gram na tej mapie, ja gram na innej. Nie wiem, czy się da wybierać mapy. Bo na tej jeszcze nigdy nie grałem.
Ja pierdzie.
Dobra, zabiłem kogoś.
Ja.
Ej, co jest? Ktoś jest... Play, player Ako, ktoś tam, ktoś tam, jeszcze ktoś tam. Kurde, jest, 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 jest. Patrz, patrz, jest, jest, jest. Zabiję mnie, zabiję mnie, no. Ale tyle osób zabiłem <laughs> naraz. <laughs> Chyba ze trzy czy dwie.
Dobra, leży. Tam jest jeszcze jeden.
O.
Przeładuj. Dobra, leży.
O ja pierdykam, zabiję.
I z, i z nowej, z nowej, z nówki. Z nówki sztuki. Dobra, leży, leży.
To przecież jestem ja.
Tyły, tyły.
Strzelasz do mnie, zdradliwy?
Dup.
A z kim mogą?
A gdzie tam? A ja ciebie zabiłem, nie wiem. Ja mam taką strzelbę, tak jakby teraz. Taką, no strzelbę, bo ty nie, nie rozróżniasz.
No i Arsenal.
Kurde, nie trafiłem. Jakbym go trafił, to... Easy? Chłopiec, a dobra. On ma gorszy level, a nie lepszy. No to ja miałem.
Okej. Zmieniam sobie arsenał.
Dobra. Kurde.
Chodź.
Dobra, leży.
O nie.
Teraz al, al, Ultimax, Ultimax.
Chodź.
Ja nawet nie chcę Campfire'a, nie?
No.
Dobra, leży. Snajpa.
Dobra.
O nie, snajpa najgorsza.
No jakim cudem? Red Tiger Crystals.
A, snajpa najgorsza. No dobra, jeszcze będę miał potem jeszcze jedną.
To nie, to jest bardzo dziwne.
Ten chłopie tryhard. Ło, ale dostał.
Patrzcie.
Kurde, no już bym ją trafił, no.
Znowu ktoś mnie trafił.
To war.
Ktoś, ktoś nas obydwu.
E, gdzie? He, dostał. Ja ciebie zabiję teraz. Ty się zrespiłeś we mnie. Razem się zrespiliśmy, dobra. I nieważne, nieważne. Okej. No właśnie dlatego nie lubię snajperek. Bo im to dobrze idzie, a coś nie bardzo. Już tam był, dobra, nieważne. Dobra, leży. Drugi, drugi, drugi gdzieś tam, drugi. Został, jest, jest, jest.
Dobra, dostał. Jest, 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 jest.
Kurde, no ale Zuzi do, od tyłu jeszcze chyba.
Ja idę zobaczyć tutaj, czy ktoś jest.
Ej, dobrze, z nowej. I tak prędko nie wygra.
O, dobra, patrzcie, kto tam jest.
Patrz, patrz, patrz.
Kto tam jest?
Kurde, no, już bym trafił.
Dostała z rakiety kill ty. Patrz, ja pierdziu, patrz.
Dobra. Ginże ty.
Ginże, ty!
Dobra, leży. Minigun. O, teraz łatwiutko będzie. Minigun. A ty zdradliwy, który masz?
Ja też, ja chłopie.
Któryś tam. No i zanim ten minigun mi zacznie strzelać, to już minie dużo. Ja bardziej wolę tego. Tego, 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 inną tego. Nie pamiętam, jak się nazywało. Tego, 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 tamtego. Dobra.
Dobra, no i zabij.
Dobra, leży. Zdradliwy, to ja ciebie zabiję.
<laughs> No nie.
Ja na, tam nawet niki nie piszą, dopiero piszą, jak cię zabiję. A ty mnie zabijesz raz? Czy raz?
No raz zabiłem cię, no. No.
A ja ciebie chyba dwa, więc to. To chyba, żeś od tyłu przyszedł. O nie! Z Ultimaxa. Snajpera mi się wspomniała. A to ty! A ja z tym zwykłym pistolecikiem, chłopie.
O, dostał. Ktoś ją zabił.
Dobra. Tu jest jakiś trupek.
Ja chłopie mam taką giwerę, że człowieku ja jej nie uniosę chyba.
No z tego Ultimaxa. No chłopie, tak. No.
No, Ultimaxa, chłop.
No, Ultimax. Chłopie, to jest taka gliwera lepsza od minigana. Bo szybciej zaczyna strzelać, bo zanim minigun zacznie, to... Kurde, od tyłu mnie wziąłeś. Ale ja mam osiemnasty. A ty masz dziesiąty. Ty, ty masz dziesiąty, ja mam osiemnasty. Dobra, ja, ja tą rundę raczej wygram.
Zdradliwy, zabiję cię. He.
Znowu.
No i teraz, kurde, ze snajperki.
Ty gałganie jeden, ty. Gałganie!
<laughs> No, no co, no co, no co.
No się ale...
Kurde, za... No nie, no katana najgorsza. Snajper, snajper, snajper. Mam? Nie, nie mam. Mam, chyba, no dobra.
Zeń jakiś, co to za zeń jakiś?
Dobra. Nie wiem, chłopie.
Robi wątpliwości, ty.
Kurde, no. No, jest, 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 jest.
Bo on ma dwa punkty, patrz jaki...
Wygrałem.
Dziewiąte miejsce.
Dziewiąte, a ja mam pierwsze. Uuu, ale łatwo, ale łatwo. Dobra, Get a Red Word. I co? No i Get a Red Word klikasz. No i masz osiem monetek, patrz ile ja mam. Ja mam piętnaście. Ty masz osiem, dobra.
Return main menu.
Y, to się nagrywa, to się nagrywa.
Nagrywa.
Dobra, czejno. A czemu ja tutaj nie mam tego?
China, bo...
Tego, tego czegoś, no. Czemu ja tu...
Siedzisz ze mną, człowieku, siedzisz ze mną.
Co?
Market
Bieżące. Ale...
osiem inspect.
Ale dobra, nie, to jest nieważne teraz.
Jaka zgiwera.
Dobra. Mm.
Common, close, wyjdź, wyjdź.
Żeby promo nie było, nie mogę brać za reklamę. Dobra, gdzie, gdzieś ty mi wyszedł?
O, S J za dwa.
Chłopie, nie masz nawet pieniążków, chłopie. Za trzydzieści osiem to ty wiesz co? Najpierw to ty czekaj. No to ty, chłopie, no po co żeś z gry wyszedł? No teraz cię muszę na nowo, chłopie, zapraszać. No ja cię, no. I akcept. Jeny.
Ty siedzisz, a ja stoję.
I znowu Gun Game'a czy jakiegoś deathmatcha i możesz wybierać takie bronie, jakie chcesz.
Deathmatch.
Deathmatcha, dobra. Dla odmiany, żeby było.
Ready.
Ale idziemy do innych drużyn. Czy razem?
Okej.
Do innych?
Okay.
Ra, tam do innych idziemy.
Do innych idziemy. No właśnie, broń mamy ready.
Do innych, żebym cię mógł zastrzelić.
X D.
O, climb. Tu mogę.
Task.
Y, tu...
Friends. Pumpkin. Właśnie.
O, daily. Mam coś?
Mam pumpkina.
Nie, nie mam coś. Dobra.
Pumpkin.
Mam zero zero jeden. O, patrz, mam stówkę, dobra.
Sekret.
Y, Eagle to nie Skull Collection, Colta, ale ja mam tu sporo skinów.
Sekretny. Właśnie. Sekret.
Dobra, z tego nie mam chyba nic. Nie no, mam tylko S V D. No i tyle, dobra.
Terrorist.
Otwieramy tego za stówę. A jak mi wypadnie S V D, to serio. Digiel, digiel, digiel. A ja digla nie mam. To jest najgorszy skin do digla albo ultimat. Nie, digiel. Nie, tam, git. Dobra, a ty dałeś tego, tego?
No i widzicie, widzowie.
Dałeś gotowość, czy to ja? A nie no. Czekaj no. Ready, dobra, to tu sobie pooglądam teraz. No i takie skiny są.
Także widzowie, widzicie jak to jest z Poliwar.
Do spaza nie ma.
Z Makowcem razem tutaj nagrywamy.
Noże mam tylko takie. Listryka.
No, znamy się już długo.
O, to minigana weź, bo to, to.
Naprawdę długo. Pan Makowiec, ja stoję, ja mi drętwieją nogi, a ten se siedzi na kamieniu.
Yy. Dobra, ready.
Really?
No i dobrze. <laughs> dwadzieścia kredyt za coś tam, dobra.
He, ty se siedzisz na kamieniu, a ja muszę stać na szartaku.
No i dobrze, i se stój, kurde.
Jest giwera.
Mi się tam nie chce stać.
Hm.
Dobra. Dobra. Team Deathmatch! Ja jestem w czerwonych, a ty będziesz gdzieś. A, ja ciebie jeszcze nie w... Nie, jesteś w czerwonych. Najgorzej. Ja chciałem przeciwko tobie.
No.
Jakiś Seus, Reus, Srelus, Morelus.
Ja pierdzielę Strelus Morelus.
Srelus, Morelus. A to jest ta, to jest ta mapa. Tak, to jest ta mapa. Nie, ta mapa.
A,
Ale wiesz, że granaty się zużywają?
co?
No, bo masz swoje takie granaty.
Nie.
Ile, ile ludziów znalazło? Ludziów jak psów, jak to mówią. Ludziów jak psów. A tam kto? Dobra, ktoś tam jest. Popatrz. Gdzie tu skałacha? A ja mu skałacha walnę. Cześć, dawaj mi. Gdzie jest moja siekiera? Tu jest ktoś. Gdzie jest moja siekiera? Utłukę. Utłukę w całości i połknę w całości.
Nie, nie ma.
Dobra, trzech naraz idzie jednym.
Mogłem granata w sumie rzucić i się oddalić, kurde.
Tu, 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 lol.
W magazynie.
Jakby nie magazynek, bym trzech walnął, ale dobra. Gdzie mi tu z tym granatem? Dobra. Teraz dawaj tego F N Skara.
Patrzcie on. Dawaj!
F N Skara Oscara.
O!
Kurde no. Dobra, tu jest jakiś. Dobra, dawaj tam. A wy jeżeli chcecie nowy specjal na pięćdziesiąt subów, to zostawcie lajka i suba. Zdradliwy robi na dziesięć, a ja na pięćdziesiąt. Także jeżeli nam się uda zdobyć te pięćdziesiąt i zdradliwemu dziesięć, no to będzie chłopie specjal.
Skąd? Ej, czemu mnie zabijacie?
Ale my jesteśmy razem.
Ten jakiś członek mnie zabija.
Dobra, ale my jesteśmy razem, bo ty masz strzelać w niebieskich, nie?
Ten mnie zabija.
Czaisz chyba.
No. Czaję przecież, czaję.
Dobra, Uzi dawaj.
Tylko ja żerem teraz nie.
<laughs> Dobra. O nie, jakaś broń mi zniknęła, dobra, nieważne.
Następny raz wykorzystam coś innego. Wykorzystam pewnie granata albo coś.
Never mind. Never mind! No co wy z tymi skarami?
Za ile wycięli?
A tu za ile, kurde? Ile tam tych skarów leży w ogóle?
Tak. Szymon,
No, zobacz.
Dobra.
No.
za ile wycięli? A już ściskałeś siódemkę?
Nie, ja nie.
Obojętnie.
Ja się siódemkę wciskałem.
To w ciebie ktoś strzela, czy ty w kogoś? Ej, bo to boty jakieś, bo oni mają pięćset skarów normalnie. Oni mają same skary tylko. Eee, to łatwo. Ale w sumie nie wiem, dobra. Killstreaka jeszcze nie mam, ale zaraz się naładuję. Dobra. Zabij go. Dobra. Ej, co jest? Mogę mieć killstreaka, dobra, bum. I mam rocket launchera. Bum, dostał z bazuki.
Ja pier...
I bum z bazuki. Kolejnemu. Kolejnemu zaraz przywalę. O nie, sobie przywaliłem.
Ja pierdzielę.
Nie no, geniusz sobie przywalił. Dobra, nie, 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 on mnie zabije, on mnie zabije zaraz. Dobra, ej, tam od tyłu, od tyłu, od tyłu, od tyłu, dobra, dostałem.
No dupa, jak karuzela. Dobra, spadła aż mu, kurde, aż mu hełm spadł.
trzydzieści cztery procent.
Dobra, dawaj tu.
Ja zginąłem znowu.
trzydzieści dziewięć, ale wygrywamy. trzydzieści dziewięć do dwudziestu trzech.
No.
Wygrywamy, bo ja jestem. <laughs> Dobra.
Jaki?
Chłopie, lecisz, lecisz, bo cię zajrzą od tyłu. Gdzie mi tu? No pa, ja w niego strzelam, a ten se stoi, bo tarczę miał. Jestem jakiś dziwny, strzelam komuś w tarczę. Dobra, daj mi spazówę. Nie trój. Nie trój, bo cię strzelę. Nie trój czegoś, bo cię strzelę.
czterdzieści dwa do dwudziestu ośmiu, ty.
Dobra, dawaj mi tu. Gdzie jest jakiś gałgan, bo ja chcę go ze strzelby w łepetynę strzelić. O, patrz, tu jest.
czterdzieści.
A żem go strzelił? Nie no, geniusz, same kałachy i skary mają. Dobra.
No, po prostu.
Daj mi, kurde, kurde, kurde.
Człowieku. Ja granata zaraz, jak ich zaraz granata im rzucę, jak granata pod nogi rzucę, to się zesikają.
Daj mi M dwadzieścia cztery. Kurde, szkoda, że Bareta nie mogę mieć, bo bardzo lubię Bareta. Ej, bo ktoś tu jest, czy nie? Czej. Kurde, no już by dostał. Patrz, patrz jaki łobesołek. Kurde, no weź go zabij. Dobra, bo tu jakiś do góry wszedł. Patrz tam, kurde, się skrył. Zaraz zarofla. Ja go zaraz kryję. Pod ziemię. Jak go ino znajdę. Dobra, gdzie tu jest jakiś... No i win! pięćdziesiąt do trzydziestu trzech. Yy, piąte...
sto pięćdziesiąt. Więc widzowie, widzowie, ja kończę odcinek, nie wiem jak ty zdradliwy.
Co jest red? Ale to jest co? A to są kile. Przecież ty jesteś zdradliwy. <laughs> Jeny.
Sorry.
Ty kończysz? Dobra. No to ja jeszcze trochę posiedzę.
To pięćdziesiąt.
Włącz nagrywanie, nie? Ej, czej, bo tam masz jeszcze Wiktorii, możesz sobie odebrać, nie?
Więc... Mhm.
<laughs> I żeś nie zobaczył co, ale coś dostałeś.
Więc widzowie, kończymy na dziś. Dzięki, cześć.
A ja nie kończę. <laughs> Hehe. Coś mnie zepsuło. Dobra.
Wrzucę to na sobie na YouTube'a i zobaczymy.
Dobra, to wrzucaj.
Czekaj, siedemdziesiąt trzy procent, no.
No i to samo. A jeżeli chcecie drugą część Poliwara ze Zdradliwym, to dajcie suba i lajka. A gdzie to się wyłącza te?
Dobra. No.
Aha, bo ja muszę iść tam. Teraz, nie? Czekaj, do V-rekordera.